Jeśli chodzi o podróż do Hongkongu, lecieliśmy z Wrocławia przez Frankfurt. Sam lot z Frankfurtu do Hongkongu trwał około trzynastu godzin. Od razu po wylądowaniu kupiliśmy dolary do płacenia w Hongkongu oraz R M B do płacenia w samych Chinach. Jeśli chodzi o dolary, to wyglądają one tak. Jeśli chodzi o płatności w sklepach i restauracjach, musimy kwotę, którą mamy na półce, podzielić na pół. Wtedy wychodzi nam mniej więcej kwota w złotówkach. Podróż z lotniska do Hongkongu. Dostaliśmy się tutaj koleją. Kupiliśmy takie jednorazowe bilety na kolej i udaliśmy się nią po prostu w podróż do naszego hotelu. Zaraz po wymianie waluty udaliśmy się do punktu, w którym kupiliśmy kartę Octopus. Karta, która służy nam do poruszania się po mieście.
當時先後考察咗國家八六三計劃項目、海水養殖。
Przyjechaliśmy do hotelu, zostawiliśmy bagaże i poszliśmy w miasto troszkę pozwiedzać, ponieważ przyjechaliśmy tutaj głównie na targi, więc chcieliśmy wykorzystać każdą wolną chwilę. Wybraliśmy się na przejażdżkę tramwajem. Później poszliśmy zjeść nudle w barze w jednej z uliczek Hongkongu. W końcu po piętnastu godzinach lotu udało nam się dotrzeć do Hongkongu. Jesteśmy pierwszy wieczór tutaj na mieście. Będziemy jeść pierwszą potrawę chińską.
Później wybraliśmy się na spacer wzdłuż promenady, aby popodziwiać troszkę miasto nocą. I tak skończyliśmy dzień zero w Hongkongu.